Postaram się w bardzo krótki sposób opisać Wam, jak wygląda tydzień z Moto del Sol. Zacznijmy od rzeczy, no, której się nie da uniknąć, czyli transferu z lotniska do naszego domu. Odbieramy Was naszym busem, jedziemy pół godzinki z Malagi do Marbelli, dojeżdżamy na miejsce. Kochani, jak już wszystko sobie wyjaśnimy, będziecie wiedzieć, co Was czeka przez najbliższe sześć dni. Zaczynamy Moto del Sol, czyli zaczynamy tak naprawdę sześciodniową przygodę na motocyklach. Wszystkie trasy, które dla Was przygotowaliśmy, mają za zadanie przede wszystkim pokazać Wam kuchnię i różnorodność kulturalną w całej Andaluzji, a przede wszystkim robimy to po to, żebyście mogli to poczuć na własnej skórze. Mamy wiele miejsc lokalnych, miejsc, które ciężko jest znaleźć w przewodnikach, gdzie za przysłowiowe euro zjecie lokalnego tapasa, czy wypijecie kawę. Mamy miejsca, w których po prostu trzeba być. Są miejsca kultowe w Andaluzji, Venta al Madroño, które jest na bardzo znanej i bardzo często uczęszczanej przez wszystkich turystów z Europy i z całego świata drodze A trzysta dziewięćdziesiąt siedem. Ale mamy też miejsca, których tak naprawdę nie znajdziecie w żadnych przewodnikach, gdzie widać całe Costa del Sol, gdzie widać jezioro w środku gór, gdzie widać góry w Afryce.
Hola, soy Boris, parte de Moto School. He nacido en Andalucía, concretamente en Málaga, y tengo la suerte de vivir aquí y disfrutar de trescientos días de sol al año. A veces intentan venderte lo que es Andalucía como Málaga, Sevilla, Marbella o algo así por el estilo, como si fuese un turista, pero para conocer la Andalucía de verdad hay que conocer a alguien que la haya vivido, que viva aquí, algún amigo que te lo enseñe de verdad. Los pueblos, las carreteras escondidas entre las montañas y todo. Aquí, cuando de verdad conoces a alguien, te enseñará desde la costa hasta la montaña una carretera tanto de, de asfalto como de campo que te lo puede conectar y disfrutar de la verdadera Andalucía.
Cześć, mam na imię Ola i mieszkam w Hiszpanii. Przez trzydzieści lat życia mieszkałam w Polsce, a teraz myśląc o domu nie wyobrażam sobie innego miejsca niż Hiszpania. Tutaj codziennie rano budzi mnie słońce, są wszędzie piękne widoki, ludzie na ulicach się uśmiechają i są pozytywnie nastawieni. W naszym projekcie Moto del Sol jestem odpowiedzialna za to, abyście mieli pamiątki z naszego wyjazdu, żebyście kolekcjonowali wspomnienia wspólnie z nami, czyli zdjęcia, filmy, różne tego typu rzeczy. Dodatkowo dbam o to, żebyście czuli się u nas jak nasi goście, żebyście czuli się swobodnie, żebyście dobrze się bawili na tych wyjazdach. Andaluzja jest najpiękniejszym miejscem na ziemi i przyjeżdżając tutaj od razu się w niej zakochaliśmy i wiedzieliśmy, że będziemy tutaj żyć już zawsze.
Jesteśmy właśnie, mija nam tydzień wakacji, jutro niestety powrót do domu, do Warszawy zimowej. Tu jest cudownie. Widoki zapierające dech w piersiach. No w ogóle fantastycznie. Ludzie też niesamowici. Zaprosili nas na różne jakieś lokalne specjały.